Czekamy na rozwój sytuacji. Widzę, że sektor CDSW głośny. A sektor z Będzina na razie czeka. Czeka, rozwija się powolutku. Seba daje mi znak z ręką, że czeka.
Została minuta.
Świetna wymiana. Ale bardzo. O tak.
Wow.
Obaj bardzo mobilni, bardzo skoczni. Widzę, że Radek czuje już, że ma przewagę. Jak mówiłem, trzeba kontrolować tempo.
No, teraz to się może odwrócić.
Nie dawać sobie odpuścić. Wszystko jest złudne.
30 sekund, panowie.
Wszystko jest złudne. Jeden i drugi powinien gonić. Żaden nie może mieć pewności, że prowadzi.
15 sekund. To jest ten moment, żeby wykrzesać te ostatnie pokłady energii.
Tak jest.
Dajcie im państwo doping. 10 sekund.
To mogą być punkty, najważniejsze punkty tego zwarcia.
5, 4, 3, 2, 1. Stop!
No. Doskonale. Nie wiem jak Marcin, nie będę mu sugerował, ale no tak jak myślę, bez tego obalenia ani dla jednego, ani dla drugiego będzie to najsprawiedliwsze rozwiązanie. No, Radek potrzebuje już wentylacji. Radek... Nie, na odwrót. Radek potrzebuje wentylacji, Artur widzę dalej w zamkniętym hełmie czeka na werdykt. Czy to będzie walka o złoto, czy to będzie walka o brąz. Zależy dla którego co ważniejsze w tym momencie. Radek po złoto, tak Robert? Ale to by było piękne.
Radek Domański czy Artur Sędek? Kto wygrał?
Dogrywka, tak? Nie? O!
Radosław Domański!